Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Larry siedem. E, mamy tutaj naprawdę dużo do zrobienia. Trochę poszperałem poza e, nagrywaniem i mniej więcej już się dowiedziałem, gdzie co tak naprawdę jest. Po pierwsze, można iść do swojej kajuty. I pamiętacie ten wąż pożarowy, który wziąłem? Można go sobie tutaj założyć.
Wreszcie ten kibel będzie miał wystarczająco dużo wody.
<laughs> No wody tak.
Teraz wszystko jest w porządku. Nic nie powstrzyma cię od spuszczenia wody.
A może popróbujemy jeszcze kilka razy. Właśnie nie wiem, może coś w końcu wyjdzie takiego potrzebnego. Rybka już była, tu jakaś kłoda. W tej grze nigdy nie wiadomo, może coś zawsze się znajdzie. Co teraz? Łódka z mrówkami? Czy to co to było? To będzie odcinek o spuszczaniu wody. Nie, to by było głupie. Dobra, stoliczek. Dobra, jeszcze jeden raz, jak nie, to pójdę dalej. Co to było? <laughs> Nie, dobra. E, pamiętacie Gosię? Tą fajną, fajną dziewczynę przy basenie? U niej też można coś zrobić. To, co, to na co wszyscy czekali.
Siemanko, a gdzie jest wielki słoń?
<laughs> Na pewno nie w tych spodniach.
Uwaga, uwaga! Nie przegapcie występu mazurskiego duetu o intrygującej nazwie Dzbanuszki.
Witaj, Gosiu. Ciężko pracujesz?
To dość zabawne, kiedy pyta cię o to facet ze słoniem na...
Tylko dziś wieczorem w klubie Młody Dumny Żeglarz.
Jak wiadomo, nie można tego przesunąć.
Chętnie przesunąłbyś tę gałąź, ale nie zapominaj, że masz słabe serce.
Ale można dopisać, żeby... E, czekaj, jak to było? Popchnij?
Ha, nie wiem.
Nie? Nie, kurczę, co ja robię? Tutaj. Popchnij. <laughs>
Ach.
Wow. Tadam. Takie tam. To to już też... Teraz tak. Jak wiadomo, był problem ze znalezieniem, co trzeba zrobić właśnie z tym psem, czy to z tą skrzynką elektryczną. Bo tak jak mówiłem, że pamiętałem, że jakby kabel trzeba było tutaj chyba jakiś założyć, nie? No to teraz już wiemy, gdzie to jest. <laughs> Przyspieszyłem go trochę. Jak widać tutaj zawsze na nas mierzą.
Kierownictwo statku traktuje sprawy bezpieczeństwa jak najbardziej serio. Na lewo od drzwi znajdują się skanery sprawdzające twoją kartę, odciski palców, głos, odcisk języka oraz kod D N A.
A popatrzcie.
Co? Chcesz zignorować wszystkie te systemy obronne i po prostu otworzyć drzwi? Powinieneś bardziej się postarać.
Specjalnie to zrobili, żeby ludzie myśleli, że nie można tam wejść.
Co?
No co, otwórz, nie? Nie da się?
Popatrz. Te drzwi są niedomknięte, mogę po prostu wejść do środka.
Dobra, to twój tyłek.
Tadam! I tu mamy kabelek.
Kabel elektryczny z zaciskami jak zęby aligatora wisi sobie spokojnie na kołku. Tuż obok niego wisi odpowiednie ogłoszenie. Uwaga pracownicy kasyna. Uprasza się o dopilnowanie zamontowania tych kabli w jednorękich bandytach, aby frajerzy nie trafiali jackpotów.
A tutaj mamy ogórę. Jeszcze cztery. Yeah. No to to weź.
Oczywiście, że możesz go zabrać, ale po co miałbyś blokować jednorękiego bandytę? Ty jesteś po drugiej stronie barykady.
Te, te.
Ej, fajne drzwi!
No fajne, fajne.
Dostępu do wnętrza szafki broni standardowy zamek szyfrowy.
Mhm. <laughs> Okej.
Masz zły dzień? Wezwij Jancie, dobiję cię. Na tablicy ogłoszeń dla pracowników wisi kilka notek oraz szereg fotografii graczy, którzy nie mają już wstępu do kasyna.
Uwaga! Dilerzy! Specjalne seminarium. Kto z kim i na jakich pokładach. Sobota, godzina piętnasta. Klub okrętowy.
Mhm.
Uch, jakie to szczęście, że większość jedzenia już sobie poszła.
Ale coś się jeszcze czołga.
Aha.
Uwaga! Zenek wygrał właśnie całonocny maraton disco polo.
Tak.
Zenek, ty wieśniaku.
Słyszysz jakiś dźwięk dochodzący z głośników. No i co z tego? Próbuj ile wlezie, ale i tak nic nie usłyszysz, bo głośniki milczą.
A dopiero coś mówił.
To tylko jeden z wielu okrętowych głośników, dzięki którym słyszysz częste komunikaty dla pasażerów.
Jak tam?
O, zagraj sam.
Gdy byłeś młodszy, lubiłeś pograć sobie w piłkę.
Ja się zmęczyłem przez schody.
Brakuje ci kulek.
Hej, to nie było miłe.
Hmm.
Nie mam na myśli ciebie, pajacu.
Uuu.
Brakuje piłki.
A, rozumiem.
A. Wyglądają jak grzybki. Dobra.
Specjalne grzybki.
Zlewozmywak zaśmiecają fusy od kawy i resztki jedzenia.
Stary, coś ci powiem. Tu wszędzie jest cholerny syf.
A dlaczego wy? Co to jest?
Geiger.
K, K, G?
Nigdy nie wiadomo, kiedy trafi się
Geiger chyba.
Prześliczna babeczka w pilnej potrzebie.
Y.
nawoskowania ruletki.
Uff.
A to nie będzie na kulę potrzebne?
Ale co?
Może i tak kuchenka.
Pracownicy statku mają kuchenkę mikrofalową, dzięki czemu mogą jeść o każdej porze dnia i nocy, to znaczy, kiedy mają przerwę.
To nie był brąz, co potrzebowałeś?
Uch, co to za drgająca potworność?
To jest obcy, rozumiesz? Znaleźliśmy obcego. Dzwonię do Muldera. O, przecież nie mam zasięgu.
No tak.
Na dnie dzbanka rozwija się obca cywilizacja. Wolałbyś napić się oleju silnikowego.
<laughs> No tak, oczywiście.
Co za psychopata wpuścił do butelki żółtą łódź podwodną.
Hm? Gdzie?
Ale co?
Może powinieneś się wpierw temu przyjrzeć. Miło jest mieć na zapleczu automat z wodą mineralną. Bardzo niemiło jest mieć na zapleczu pusty automat z wodą mineralną.
Nie ma tu gdzieś mleka może?
Automat z batonikami to świetna sprawa.
Możliwe.
Pusty automat z batonikami to śmierdząca sprawa.
Te szafki są puste.
Hmm.
Nie chcesz tego otwierać.
Chcę otworzyć, bo mówisz, że puste, a ja ci nie wierzę.
Te szafki są puste.
Hmm. Dobra, to trzeba lodówkę otworzyć. Plakacik. Nie, nie plakacik.
Uch, jakie to szczęście, że większość jedzenia już sobie poszła.
Ale coś się jeszcze czołga.
No ale i tak chcę otworzyć, no nie mogę.
Puk, puk.
Kto tam?
Jaki Larry?
Hej, nie jest to przypadkiem moja kwestia?
<laughs> No tak. Mhm.
Ale w tej lodówce nie ma nic, co mogłoby ci pomóc.
Naprawdę nic? Serio?
A nie możesz napisać coś takiego jak... Jak to? Um, pociągnij czy ciągnij?
Mleko. Co to jest? Żel Q Y.
Tak. Ciągnij.
Nie, oni tego nie rozumiem. Bo nie ma on.
O.
Co to?
Lodówką.
Nie, nie mam szyfru do tego gówna.
To pewnie jeden, jeden, jeden.
Pani kapitan porozwieszała na statku swoje podobizny w różnych sytuacjach i pozach. Uznaje to za motywację dla zawodników.
Hmm.
Hej, nie mogę tego posiąść.
To tak jak z panią kapitan.
Uuu.
Uwaga, uwaga!
To bolało.
Wszyscy biorący udział w konkursie o Puchar Zdobywców Pani Kapitan proszeni są o wypełnienie testów na choroby społeczne. Druczki znajdują się na pokładzie E.
A pokład E gdzie jest? Nie wiem, gdzie jest pokład E, ale potrzebne nam teraz to miejsce. Yy.
Ciekawe, co by się stało, gdybym połączył o te dwa kabelki. Przecież nic złego się nie stanie, prawda?
Odstręcz.
<laughs>
Hmm. No, nie wiem. A z tym psem to ciągle nie wiem, co trzeba. Daj mi tą kiełbasę. Nie maszyna, tylko chcę... No, no chciałem hot doga.
W tym ludzie nie chcieliby
Ja wiem, ale ja chcę.
Ludzie nie chcieliby ich jeść, gdyby wiedzieli. Nazywamy to ochraniaczem przed kichaniem, ale nie jesteśmy pewni dlaczego.
O fu.
A ja już wiem.
Nie możesz zjeść już więcej świni dwa tysiące.
Ale dla psa.
Mówisz, że jestem pełny?
Nie, po prostu skończyło się żarcie.
Uuu, to dobrze.
Wow. Komu to wyszło? Nie wiem. Nie można tutaj jeszcze tego żarcia jakiegoś wziąć? Nie wiem. I znowu utknęliśmy.
Co? Znowu chcesz tam wchodzić? I po co?
A jakże?
Żeby zrujnować doskonały wynik Wiktorii twoją nędzną...
Hmm.
Jesteś pewien? No dobra.
Oj, to chyba, chyba coś tutaj dobrze zrobiłem. Tak czuję, że coś dobrego zrobiłem. Nie, jednak nie. <laughs>
Buteleczka orgazmicznego proszku jest albo w połowie pusta, albo... Nie, jest definitywnie pusta w połowie.
To też będzie do czegoś potrzebne.
Tak? Sam się popchnij. Pozory.
Nie no, myślałem, że to wszędzie tyle zadziała.
Uwaga! Andrzej jest dumnym zwycięzcą nudystycznego konkursu tatuowania na ślepo.
A pociągnij? Nie ma on. Next. Tu wszystko jest. Gdzie ja to byłem? Kurczę, miałem je baby wziąć. Gdzieś byłem. Gdzie ja byłem? Dobra, jest je baby, ale nie ten co chciałem. Chyba że zapomniałem i wziąłem je.
Jeszcze trzy. Aha. No tak, tutaj też jeszcze coś będzie. Te światełeczka.
Dzbanuszki musiały pogubić te błyskotki ze swych ciuchów podczas naszego gorącego seksu.
Tak, oczywiście.
A jakże?
No i co chcesz z nimi zrobić?
I chcę sobie założyć tam, gdzie nie wiesz gdzie. I popatrzcie.
Teraz doskonale widzisz, że ktoś piętro wyżej po prostu wbił stalowy kołek w podłogę.
No.
Robisz to in...
Użyj światełka.
Chyba uda mi się dosięgnąć.
I to jest tak naprawdę jedyna rzecz, którą wiem, że trzeba zrobić. A później już nie bardzo. Gdzie ten prąd wziąć? Inaczej. Dobra, idziemy ten żel wypróbować. Jeśli to jest do tego. Fajny piernik.
Nie możesz tego robić na oczach innych graczy. Mógłbyś być bardziej subtelny, Lawrence.
Proszę, powtórz to słowo przed Lawrence.
Okej.
Nieważne.
To jak mamy... Mam czym się zastąpić? <laughs>
Gdybyś ty...
Nie.
Nie możesz te...
Proszę, po...
Nieważne.
Pójdziemy na przykład.
Zabrania się wynoszenia kul poza teren kręgielni.
No właśnie. A mam coś yy, kulopodobnego? Kocioł?
Nie chcesz tego na...
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Eee, inwentarz. Mam kulę. Tu użyj
Nie marnuj tego. To mocny środek.
mocny środek i...
Nie marnuj tego.
Jest tylko jeden sposób na użycie tej kuli, Larry. Zbij kilka kręgli.
Mhm. Czy trzeba podłogę wyczyścić tym? Tory.
Nie marnuj tego.
Ojojoj. Serio? I... Serio, nie wiem, co ja mam zrobić teraz.
Czy ktoś może mi powiedzieć, dlaczego kręgielnia została uderzona? Nie marnuj tego.
Wiem. Hmm. Tak samo nie wiem ciągle, gdzie to mleko wziąć, które jest potrzebne. Tam.
Uwaga, uwaga! Zwycięzcę zeszłotygodniowego konkursu Zadowolenie Pani Kapitan prosi się o zgłoszenie do punktu sanitarnego.
I gdzie można znaleźć kod?
Masz zły dzień?
Mamy wyniki twoich testów, Plusiku.
Spróbujmy.
Chyba się kropnąłeś przy wpisywaniu kodu.
I...
Chyba się krop...
Hmm.
Zgubiłem muchomorki. Żwirek.
Hmm.
Mój dzieciak rozwali twojego dzieciaka w kości. Na tablicy jesienne wykłady z serii. Jak oszukać, żeby ci jeszcze podziękowali. Krupierzy. Zapraszamy na odczyt znakomitego specjalisty Stanisława Haba pod tytułem Wdowy, sieroty, głupcy.
A, no tak, jeszcze miałem przecież do bibliotekarki iść. To są książki o czymś.
Poruszająca opowieść o największym statku pasażerskim świata. Larry Bajer Garniak na Tytanictu.
A co my tu mamy? Dziecięca książka do fizyki pod tytułem Zabawa z elektromagnetyzmem.
To właśnie ten elektromagnetyzm jest potrzebny nam.
Przejrzę wpierw z grubsza, bo nie jestem pewien, czy chcę zagłębiać się w tę lekturę.
W roku tysiąc osiemset dwudziestym trzecim angielski fizyk nazwiskiem William Sturgeon opracował w wieku lat czterdziestu pierwszy magnes elektryczny. Żelazny pręt owinął miedzianym drutem, po czym podłączył to do źródła energii elektrycznej,
I to nam potrzebne jest.
Ja jestem źródłem energii elektrycznej.
Źródło energii. A tam jest bateria, wiem.
tworząc w ten sposób potężny magnes elektryczny mogący przenosić znaczne ilości stali.
U niej.
Hej, zrobiłem to samo z tym kołkiem do podków.
Ty także możesz bawić się z elektromagnetyzmem. Owiń stalowy pręt miedzianym kablem, podłącz to do prądu i fiu, bawisz się z elektromagnetyzmem.
Chyba sobie odpuszczę. Kurczę, czy tutaj nie ma nic na temat gorącego, zwierzęcego seksu?
Nie, nie.
Hmm, co my tu mamy? A to ciekawe, Fokker, więcej niż zwykły samolot. I napisała to Gosia Croft.
A no właśnie.
Chyba to przejrzę, bo nie jestem jeszcze pewien, czy chcę zagłębić się w tę lekturę.
Fokker. Anton Hermann Gerhard, urodzony w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym na Jawie. Rozpoczął produkcję samolotów w Niemczech. Podczas wojny produkował dwu- i trzypłatowce. W roku tysiąc dziewięćset piętnastym zrewolucjonizował wojnę powietrzną, synchronizując wystrzały karabinów maszynowych z ruchem śmigieł samolotu, tak że te nie były już więcej odstrzeliwane. Po wojnie przerzucił się na lotnictwo cywilne, zaś w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim przeniósł się na stałe do Stanów Zjednoczonych, gdzie zmarł w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym.
Żadna kobieta, nawet ponętna i całkowicie naga, nie jest warta czytania tego szajsu.
<laughs>
Wróciłem!
To fakt.
Dawaj mi baterię.
Zabrać to?
Daj baterię.
Nie wiem nic na ten temat.
No teraz jakoś głupio się zrobiłeś.
Nie wiem nic na...
Ona nic nie wie teraz.
Zabrać to?
Chyba że popchnie.
Tak? Sam się...
Popchnie. O no. Ten śluz, coś tam też trzeba wziąć.
Czy ten blat nie jest już wystarczająco lepki? Jasne, czemu nie? Mamy tu mnóstwo klejących się akcji.
A teraz coś mi to, to, to. I to coś. Organ w ustach. Co to jest w ogóle? Dezodorant, serio. Wszystko mi się miesza, już nie wiem, co ja mam. Co to jest? Skąd to się wzięło?
Czy to nie jest najgorsza rzecz, jaką w życiu widziałeś? Czy to nie...
I skąd oni to wzięli?
Uwaga, toniemy! Nie, przepraszam.
Zabierać? Można się tobą załamać, wiesz o tym?
Wszędzie coś dodają, zawsze można, zawsze trzeba gdzieś tam wracać, bo coś tam się znowu dzieje i... Nie, nie wiem co, nie wiem jak. Tu nikogo nigdy nie ma w tej kuchni.
Te drzwi są
Zamknięte.
z obu stron.
Nie.
Wow!
Na tym statku jest...
Co? Ja nie wiem, od czego ten przycisk jest.
Guź... Jesteś pewien? No dobra.
Jakaś tam machina coś, coś zrobiła. Jeszcze się nie zeskanowałem tutaj.
Animatorzy i projektanci gier są trochę nie tego. To ma być śmieszne.
Uff, co za pomysł, żeby ukryć czytnik w takim miejscu.
Ła, trzy D. Kurczę.
Twój wynik to dwa punkty.
Dwa. A jakże? Jak mogę mieć więcej?
Hej! To ty? Problemy z wyzwoleniem agresji, Larry?
A jak? Dobra. Tu też nic nie ma. Coś tu trzeba zamienić, no. Dla niej też nic nie mam, bo jeszcze nie mam tego, tego. O, tam był ogór. Nie ma. Nie mam dla jej materiału, który jest na górze, a tego kurczę psa nie wiem, co ja mam z nim zrobić. No. Ajaj, dobra, trzeba będzie chyba kończyć to i... Mm. O, zniknęła lampa. Skończę odcinek teraz i będę musiał chyba poza e, filmikami znowu jakoś się trochę porozglądać i znowu coś znaleźć, bo nawet z tymi rzeczami nic nie mogę zrobić, więc e, zapraszam na następne odcinki i na inne serie tak samo. E, oglądajcie, komentujcie, lajkujcie, jak wam się podoba, no i e, no, zapraszam na nowe odcinki. To na razie, cześć.